Ani kroku dalej.
Co się pani stało?
Nie pozwolę na zamach na nasz kraj.
To jest na razie moja półka z książkami.
<laughs> Wiem, palenie książek od tego się zwykle zaczyna.
Pani myśli, że ja chcę tu coś spalić?
Oboje wiemy, co kazali panu spalić albo zniszczyć w inny sposób, ale ja nie pozwolę.
Czy może mi pani przypomnieć i od razu obronić przede mną?
Tylko bez sztuczek, jestem zdecydowana na wszystko. Tutaj jest obraz, który przed panem mam zamiar bronić do upadłego.
To jest historia początków Solidarności. To ja rysowałem. Uważam, że całkiem niezły portret papieża.
O, jutro ściągnę tu jeszcze parę portretów, będę bronić, a brat sfilmuje, jak bronię, i będziemy to rozprowadzać po klubach Gazety Polskiej i na seansach specjalnych w internecie.
Tam jest chyba jeszcze jeden obrazek, jak papież spotyka się z Wałęsą w Dolinie Chochołowskiej w 1983 i esbecy usiłują ich nagrać.
Coś jest niepotrzebnie. Esbecy nie można tak wrzucać do jednego wora. Tam było dwóch wiarygodnych, którzy nagrywali Wałęsę, i dwóch niewiarygodnych, co nagrywali Jana Pawła.
Dlaczego pani uważa, że miałbym niszczyć swoje rysunki?
Dlaczego? Dlatego, że wszyscy dostaliście rozkaz wykonania działań, których skutki są tożsame z celami wojny hybrydowej, mającej na celu doprowadzenie do podziałów i napięć w polskim społeczeństwie.
Pani cytuje pismo do ambasadora USA.
Wezwany tego, zaproszony na dywanik, zobowiązał się, że będzie udawał, że się przestraszył. Taki nam jest życzliwy, a przy okazji zdradził nam, jakie macie plany.
No jakie ciekawe.
Jakby pan nie wiedział. Najpierw usunięcie Jana Pawła ze wszystkich książek, potem odesłanie do huty wszystkich pomników Jana Pawła i odlanie z nich pomników niemieckich piłkarzy Bundesligi z pominięciem naszych. W kolejnym etapie zakaz nadawania dzieciom imion Jan i Paweł.
Macie nadzieję, że ludzie się przestraszą i uwierzą, że niby opozycja chce to zrobić.
My nie mamy nadziei.
My mamy pewność.